Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej pana Patryka Marjana, lidera Konfederacji w okręgu piotrkowskim. Patryk Marjan, młody bełchatowianin, wywodzący się ze środowisk niepodległościowych, wolnościowych, propolskich, prokatolickich. Objawienie ubiegłorocznych wyborów samorządowych oraz tegorocznych do Parlamentu Europejskiego. Nasza bełchatowska jedynka na listach.
Mhm.
Oddaję głos samemu zainteresowanemu.
Mhm. Szanowni Państwo, będę miał zaszczyt reprezentować te wszystkie środowiska, które zostały wymienione w wyborach do Parlamentu Polskiego z list Konfederacji, Okręg Piotrkowski, ale przede wszystkim będę reprezentował środowisko, które nie będzie reprezentowane przez żaden inny komitet. Mam na myśli, mam na myśli środowisko obywateli. Przez ostatnie trzydzieści lat rządów PiS, P O, S L D, P S L mieliśmy do czynienia z rządami niestety antyobywatelskimi. Bo tylko w ten sposób można wytłumaczyć fakt, że niezależnie kto z tych ugrupowań, które z tych ugrupowań rządziło, chciało regulować i kontrolować każdy element życia społeczno-gospodarczego obywateli. Można powiedzieć, że zapędzili się już tak, że dokonali pewnego ekonomicznego ubezwłasnowolnienia obywateli, ponieważ tylko w ten sposób możemy wytłumaczyć to, że nasze miesięczne wynagrodzenie idzie w postaci podatków w wysokości sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent do państwa. No to naprawdę są warunki, w których, w których nie można spokojnie realizować swoich celów, swoich marzeń i spokojnie żyć w Polsce. sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent naszego wynagrodzenia w podatkach czy parapodatkach idzie do budżetu centralnego. Oczywiście obiecali nam, że jeżeli wezmą te pieniądze, to będziemy mogli spokojnie korzystać z ochrony zdrowia. Jak dobrze wiemy, nasza ochrona zdrowia jest w stanie fatalnym i to nie jest wina jednego czy drugiego ugrupowania, tylko wszystkich tych ugrupowań razem wziętych, ponieważ oni rządzą przez trzydzieści lat. Przez trzydzieści lat rządzą. W Wieluniu bodajże wczoraj bądź przedwczoraj na dyżurze zmarł lekarz z przemęczenia. W Piotrkowie Trybunalskim zamknięto wszystkie oddziały porodówki. Młode piotrkowianki będą chciały przeżywać najpiękniejsze, ale też pewnie najbardziej stresujące momenty swojego życia, czyli narodziny dziecka, będą musiały podróżować do Bełchatowa, Radomska czy Łodzi, kilkadziesiąt kilometrów. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym, że młode bełchatowianki, które będą chciały rodzić w Bełchatowie, będą miały po prostu tłum, będą tłumy ludzi na porodówkach, lekarze będą przemęczeni. Do tego doprowadza sytuacja, w której liczymy, że jak oddamy komuś nasze pieniądze, to ktoś inny załatwi za nas te sprawy. Nie załatwi, jak widać, nie załatwi. Jestem tutaj również z drugiego powodu. Chciałem jasno zakomunikować, co zresztą widać pośród ludzi mnie otaczających, są to ludzie młodzi. Chcielibyśmy zakomunikować, że jesteśmy niezadowoleni. Jesteśmy bardzo niezadowoleni z tych trzydziestu lat rządów PiS, P O, P S L, S L D. Umówiliśmy się z nimi, że będziemy oddawać część swojego wynagrodzenia, ale będziemy mogli liczyć na spokojną emeryturę.
W harmonii, wychowywać wnuki, podróżować. To nam obiecują. A jaka jest prawda? Prawda jest taka, że oni nas po prostu okradają. Tych pieniędzy nie ma. Te pieniądze idą na bieżące emerytury. Nasze pokolenie prawdopodobnie nie otrzyma żadnej złotówki z emerytury, a jeżeli otrzyma w najbardziej perspektywistycznych analizach, to będzie dwadzieścia procent. Jeżeli dwadzieścia procent swojego ostatniego wynagrodzenia, jeżeli zarabiamy trzy tysiące złotych brutto, otrzymamy sześćset złotych brutto emerytury, cztery tysiące osiemset złotych brutto, brutto, bo jeszcze od tego odciągają podatek. W takim systemie żyjemy i za to odpowiedzialne są wszystkie ugrupowania polityczne. PiS, P O, P S L i S L D. My Polską rządzą osoby, i to też jest ewenement na skalę europejską, że Polską rządzą osoby, które możemy oglądać w archiwalnych różnych transmisjach, na przykład na T V P Historia z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, gdzie widzieliśmy, jak oni piją wódkę z komunistami, a obecnie przypominam, że jest rok dwa tysiące dziewiętnasty. Młodzi ludzie chcą odchodzić od kultu papieru, pieczątki i wszechwładzy urzędników. Chcą nowoczesnego państwa, zinformatyzowanego, chcą głosować przez internet, chcą mieć dostęp do najlepszych technologii, ale Polska Kaczyńskiego, Schetyny czy Czarzastego niestety zatrzymała się w latach dziewięćdziesiątych i trzeba to zmienić, trzeba zdecydowanie to zmienić. I zmienić to mogą tylko nowe i młode osoby. Nikt inny za nas tego nie zrobi. Tylko my musimy przekonać całe, całe społeczeństwo do tego, żebyście wy wszyscy państwo dali nam szansę. I jeszcze jedna ważna kwestia. Ja nie przyjechałem tutaj z warszawskiej teczki, jak na przykład kandydat Prawa i Sprawiedliwości, jedynka Prawa i Sprawiedliwości, czy z łódzkiej, jak jedynka yy, Platformy Obywatelskiej czy S L D. Ja jestem bełchatowianinem, tutaj żyję, mieszkam i pracuję i wywodzę się z tej lokalnej społeczności. Swoją pracą, bardzo trudną, mówiąc szczerze, udało mi się wywalczyć pierwsze miejsce na liście. Nigdy żaden bełchatowianin nie był jedynką na liście do Parlamentu Polskiego. Jest okazja, jest dobry start, tylko musimy się wszyscy razem zmobilizować. Musimy się wszyscy razem zmobilizować i dać szansę. Skończyć z tą wojną polsko-polską pomiędzy PiS-em a Platformą, pomiędzy Kaczyńskim a Schetyną czy Tuskiem, pomiędzy Jackiem Kurskim z T V P a jego bratem Jarosławem Kurskim z Gazety Wyborczej. Odejdźmy od tego. Wybierzmy ludzi, których znamy na co dzień, a nie których wybie-, widzimy w telewizji. Postawmy na bełchatowianina, na Patryka Marjana, na jedynkę w okręgu piotrkowskim, ponieważ tylko w ten sposób przywrócimy dobrą pozycję Bełchatowa w polskim parlamencie, ponieważ ta pozycja niestety jest mocno, mocno nadszarpywana. Dlatego, szanowni państwo, ja bardzo namawiam wszystkich, abyście nawet nie tyle mi zaufali, ponieważ zaufanie to się buduje pewną pracą, żebyście w ogóle pozwolili mi pracować i wtedy mi ocenicie, czy zasługuję na państwo zaufanie, czy nie. Ale żeby to zrobić, musicie wyjść z tej wojny polsko-polskiej i postawić na młodego, ambitnego bełchatowianina, jakim jestem. E, dziękuję bardzo i jeżeli mają państwo jakieś pytania, to jestem do dyspozycji.
Ja mam pytanie. E, W tych wyborach dużą e, taką przetargową kartą są pakiety socjalne, które ofiaruje PiS.
Tak, a reszta utrzymuje, że będzie je podtrzymywać. Jakie jest wasze stanowisko?
Nie jesteśmy zwolennikami pakietów socjalnych oczywiście, z racji tego, że te pakiety wywodzą się z pracy ludzi pracujących i to generuje bardzo złe mechanizmy. Osoba, która ma dwójkę dzieci i nie pracuje, dostaje tyle zasiłków, które musi płacić przedsiębiorca jednoosobowej działalności gospodarczej. To jest naprawdę niesprawiedliwy system. pięćset plus, jeżeli powinien być, to powinien być tylko i wyłącznie dla osób pracujących w postaci ulgi podatku dochodowego. Ale jeżeli chodzi o podatek dochodowy, to jest już taki podatek, który w naszym programie będziemy chcieli zlikwidować, ponieważ mm, rząd na przykład wprowadza akcyzę na alkohol i mówi, że zwiększa akcyzę, przez to koszt alkoholu jest duży i mówi, że to dlatego, żeby Polacy nie pili, bo to szkodzi im zdrowiu. No to jak rozumiem, podatek dochodowy ma służyć temu, żeby Polacy nie pracowali. No to są pewne absurdy, są inne podatki, które, które mogą zasilać budżet państwa i które państwo może rozdysponować na te cele, na które zostało powołane. A zostało powołane do bezpieczeństwa, do sta- egzekwowania stabilnego prawa, a nie do tego wszystkiego, które teraz chce robić, czyli kontrolować każdy wymiar życia społeczno-gospodarczego Polaków.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Y, To jest zasada, panie Patryku, do trzech razy sztuka.
Cenicie.
W tych wyborach powiem szczerze, że mam największe szanse na sukces spośród tych dwóch ostatnich. Oczywiście to jest trudne, ponieważ no walczymy z korporacjami politycznymi mające zaplecza, ekspertów i pieniądze, ale myślę, że uda się ciężką pracą e, przekuć sukces. Niektórzy mówią, że sukces jest skutkiem ubocznym konsekwencji, więc ja na to stawiam i będę konsekwentnie głosił jedno, głosił ciągle to samo i namawiał do społeczeństwa, aby wreszcie dali mi i mojemu środowisku po prostu szansę się sprawdzić.
A co jeśli się nie uda? W przyszłym roku też są.
Nic, a to prezydenckie niestety, trzeba mieć trzydzieści pięć lat, jestem za młody <laughs> jeszcze na to, prezydenckie Rzeczypospolitej, ale spokojnie, na pewno coś się znajdzie, będę działał społecznie, a tak szczerze mówiąc na tą chwilę nie myślę. Koncentruję się, żeby przekonywać jak najwięcej ludzi do naszych poglądów, do naszej idei, do naszego środowiska, a co będzie czternastego października po wyborach, to zobaczymy.
Jest szansa osiągnąć ten próg wyborczy?
Oczywiście, sondaże dają, oscylują w granicach czterech do sześciu procent. Do Parlamentu Europejskiego mieliśmy tam cztery przecinek pięćdziesiąt cztery, więc no jesteśmy na granicy progu, dlatego każdy głos ma znaczenie i tutaj zwracam się do Bełchatowian. Wasze głosy nie spowodują, że Prawo i Sprawiedliwość będzie miało władzę, czy nie będzie miało. To dzieje się w skali całego kraju, ale wasze głosy mogą właśnie spowodować, czy Konfederacja przekroczy próg i czy będziemy mieli dobre przedstawicielstwo młodego bełchatowianina w Sejmie. Dlatego namawiam, jeżeli jesteście sympatykami PiSu czy Platformy, to spokojnie, jeżeli zagłosujecie na moją osobę, to nic się nie stanie w sferze ogólnokrajowej, ale w sferze lokalnej będziecie mieli przedstawiciela, z którego po prostu będziecie mogli być dumni.
No właśnie, mamy dwóch reprezentantów w Sejmie z Bełchatowa w chwili obecnej, z PiSu, tak się składa w chwili obecnej, albo z klubu parlamentarnego PiS, bo nie wiem, jakie są teraz w chwili obecnej dokładne tamte um, sytuacja wygląda. Czym Patryk Marjan Obiecuje, że będzie lepszy od tej reprezentacji, która jest teraz, bo rozumiem, że tak to ma wyglądać, że nowy, młody poseł ma być, wnieść nową jakość, która jest lepsza od obecnej.
Mhm. Patryk Marjan będzie mógł mówić to, co uważa. W Prawie i Sprawiedliwości są pewne narracje, są pewne linie, których muszą się trzymać. Dodatkowo posłowie Prawa i Sprawiedliwości są, mówiąc już tak bardzo kolokwialnie, palcami do głosowania. Oni nie zajmują się kreowaniem polityki. Kreowaniem polityki zajmuje się Jarosław Kaczyński z Nowogrodzkiej. Ja należę do Rady Liderów Konfederacji i w ramach tych Rady Liderów będziemy wspólnie kształtować, wspólnie kształtować naszą, naszą politykę zgodną z naszymi idea, ideałami. Więc yy, mówiąc wprost, będę miał wpływ na to, jak będzie wyglądał klub parlamentarny Konfederacji przy ewentualnym sukcesie i jakie sprawy będziemy akcentować. Zresztą te sprawy są jasne. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, dobrowolny ZUS dla e, młodych ludzi. Tak jak wspominałem, no, przymusem zabierają nam pieniądze, twierdząc, że będziemy mieli emeryturę, ale my nie będziemy tej mieli, mieli emerytury. Musimy mieć dobro, dobrowolność decyzji. Czy ktoś chce oddawać pieniądze państwu i liczyć, że kiedyś coś od nich dostanie, czy ktoś chce sam zadbać o swoją przyszłość na starość. No to są podstawowe rzeczy, więc o te rzeczy będziemy walczyć i bo w te rzeczy wierzymy.
Właśnie, jakie są sztandarowe w takim razie postulaty Konfederacji? Co macie w programie, z czym tak naprawdę idziecie do Sejmu jako te główne założenia?
No przede wszystkim wolność gospodarcza. Chcemy, żeby Polska była bogata zasobnością portfeli swoich obywateli, a nie spółkami Skarbu Państwa czy różnymi tego typu rzeczami. Chcemy, żeby każda złotówka była oglądana trzy razy, zanim zostanie wydana. Dlatego uważamy, że państwo powinno zajmować się podstawowymi rzeczami, o których wspomniałem, czyli stabilne prawo, bo prawo w Polsce jest bardzo niestabilne, czyli bezpieczeństwo, no polityka wewnętrzna, zewnętrzna, to oczywiście tak, czyli policja, tego rodzaju bezpieczeństwo i bezpieczeństwo zewnętrzne również, ale te wszystkie rzeczy, regulowanie tych wszystkich drobnych aspektów życia społeczno-gospodarczego, to uważamy, że to powinni robić oddolnie obywatele, a nie wszystko kontrolować, wszystko regulować. To nie jest dobry kierunek. Dla młodych ludzi e-voting, dobrowolny ZUS, likwidacja podatku dochodowego. Uważamy również, że najwięksi zwyrodnialcy, najwięksi zwyrodnialcy, którzy popełniają kilka razy to samo przestępstwo z uśmiechem i mówią o tym na salach sądowych, nie mogą dostawać trzecie czy czwarte dożywocie, tylko zasługują na karę śmierci, bo tak powinno być w cywilizowanym kraju. Ale z drugiej zaś strony uważamy, że ci najbardziej bezbronni od życia poczętego powinni mieć ochronę tego życia. Nie może być tak, że pod wpływem jakichś emocji czy namowy zabija się dzieci nienarodzone. To jest sytuacja dramatyczna i, i w sferze światopoglądowej właśnie takie będziemy mieć stanowisko.
No jest, jest próg wyborczy. Patryk Marjan wchodzi razem z Konfederacją do Sejmu. I co dalej? Złoczew, pieniądze dla G K S-u. Będziecie o to walczyć?
No, oczywiście, że będziemy walczyć. Ja od początku mówię, że w ramach kampanii do Parlamentu Europejskiego mówiłem, że Złoczew nie powstanie przez regulacje unijne, na które zgodziła się Polska. I jak widzimy, jeżeli jesteśmy przed wyborami i nadal nie ma decyzji, to już tej decyzji nie będzie, bo to jest ten okres otwierania szampanów i pokazywania, jacy jesteśmy fantastyczni. Więc to jest spowodowane polityką energetyczno-klimatyczną. Ja od początku mówiłem, że trzeba wypowiedzieć pakiet energetyczno-klimatyczny. Mamy nasze czarne złoto w postaci węgla brunatnego i mamy prawo to eksploatować. Jeżeli chodzi o globalne ocieplenie, to jak sama nazwa wskazuje, globalne i emisje C O dwa trzeba to robić na poziomie globalnym, a nie na poziomie europejskim, a Chiny, Indie, Rosja, wszyscy kopcą jak mogą, emitują, a my tutaj zarzynamy naszą gospodarkę, żeby o jakieś pół procent emisji C O dwa ograniczyć. Więc no są sprawy, sprawy, które, o które oczywiście, że będziemy walczyć. Zresztą walczyłem i akcentowałem to mocno również w kampanii do Parlamentu Europejskiego. Jeżeli chodzi tutaj o finansowanie klubu G K S-u Bełchatów, no to oczywiście przecież tutaj jest serce, serce gospodarki węglowej, gospodarki energetycznej, a nie w Mielcu. No przepraszam bardzo, w Mielcu nawet chyba nie ma siedziby do dystrybucji. Ta sytuacja jest czysto polityczna. Z Mielca pochodzi pan poseł, europoseł Poręba i po prostu jest wyżej postawiany niż nasi bełchatowscy politycy, o których pan wspomniał, i prezes P G E uważał, że lepiej będzie dokapitalizować akurat ten klub, a nie nasz. No i to jest decyzja czysto polityczna. Więc w tych obecnych warunkach uważam, że, uważam, że to jest po prostu bardzo niesprawiedliwe dla naszej lokalnej społeczności.